Szanowni Państwo, jeszcze niedawno cieszyliśmy się ze spadającej dynamicznie stopy bezrobocia. Dzisiaj w wyniku konsekwencji istniejącej pandemii mamy bardzo poważne zagrożenie dla wielu podmiotów gospodarczych, które w wyniku gwałtownych zmian na rynku zmuszone są do nowego zdefiniowania swojej pozycji i kondycji własnych firm na dzisiaj i w najbliższej przyszłości. Dostrzegając te zagrożenia, polski ustawodawca postanowił podjąć zdecydowane działania na rzecz ochrony miejsc pracy w firmach, których sytuacja gospodarcza uległa pogorszeniu. Pakiet ustaw nazwany tarczą antykryzysową zawiera także ofertę wspierania przez okres do trzech miesięcy pracodawców gotowych do podtrzymania istniejących miejsc pracy w ich firmach. Wsparcie to polegać będzie na dofinansowaniu środkami Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych wynagrodzeń wraz z należnymi składkami na ubezpieczenie społeczne. Kto je otrzyma? Otrzymają je ci z pracodawców, którzy zdecydują się na kontynuowanie zatrudnienia pracowników przez tyle miesięcy, przez ile otrzymywali wsparcie. Pracodawców, którzy nie zalegają z podatkami i składkami do końca trzeciego kwartału minionego roku, a których firmy muszą ze względu na pandemię wejść w okres przestoju ekonomicznego lub zmniejszyć wymiar czasu pracy pracowników. Kto otrzyma świadczenia? Świadczenia otrzymają wszyscy szeroko rozumiani przedsiębiorcy, którzy spełnią kryteria ustawowe, w tym zawrą stosowne porozumienia z pracownikami. Przy czym przez pojęcie pracowników rozumiemy ludzi, którzy pracują na różnych podstawach prawnych, łącznie z umowami zleceń. Pierwszą sytuację, w których może nastąpić wsparcie, to okres przestoju ekonomicznego. W tym czasie pracodawca może zmniejszyć wynagrodzenie pracownicze do połowy. Nie mniej jednak niż do poziomu płacy minimalnej, która jest ustawowo gwarantowana. W takiej sytuacji Wojewódzki Urząd Pracy wypłaci pracodawcy kwotę równą połowie minimalnego wynagrodzenia każdego z pracowników, którzy w poprzednim miesiącu nie zarobili więcej niż trzykrotność średniej płacy, czyli tysiąc trzysta złotych na każdego pracownika. Druga sytuacja dotyczy obniżki wymiaru etatowego pracowników o dwadzieścia procent. Nie więcej jednak niż do połowy etatu. Z tym, że, tak jak mówiłem wcześniej, gwarantowanym poziomem wynagrodzenia pozostaje płaca minimalna, to jest dwa tysiące sześćset złotych brutto. W takiej sytuacji Wojewódzki Urząd Pracy wypłaci pracodawcom połowę wynagrodzenia pracowników wraz ze składkami. Nie więcej jednak niż czterdzieści procent przeciętnego wynagrodzenia z poprzedniego kwartału ogłaszanego przez prezesa Głównego Urzędu Statystycznego. Tutaj ta kwota będzie wynosiła nie więcej niż dwa tysiące siedemdziesiąt dziewięć złotych na pracownika.
Jeśli znajdujący się w wymienionych sytuacjach pracodawcy odnotowali spadek obrotów gospodarczych większy niż piętnaście procent w ciągu dwóch tegorocznych kolejnych miesięcy w porównaniu do dwóch tych samych miesięcy roku minionego, albo odnotowali spadek obrotów większy niż dwadzieścia pięć procent, porównując kolejne miesiące z tego roku, spełnią warunki wsparcia wskazane ustawą. Aby otrzymać takie świadczenie, trzeba wejść na stronę internetową praca kropka gov kropka p l i wypełnić zamieszczony tam wniosek wraz z umową. Trzeba też zawrzeć stosowne porozumienie z pracownikami. Pragnę zapewnić, że wypełnienie tego wniosku jest stosunkowo proste. Jego treść była konsultowana z korporacjami skupiającymi pracodawców, tak aby była maksymalnie uproszczona. Pragnę zapewnić Państwa, że wszelkie potrzebne informacje znajdą Państwo na stronie naszego urzędu, Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Lublinie, a także na stronie Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Tam znajdą Państwo także druki do edycji manualnej, do przesłania pocztą na adres Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Lublinie, ulica Obywatelska cztery, dwadzieścia zero dziewięćdziesiąt dwa Lublin. Utworzyliśmy specjalne konto poczty e-mailowej, żeby ułatwić kontakt z nami w tych sprawach. Korespondencję e-mailową prosimy kierować na adres tarcza małpa w p kropka lublin kropka p l. Obsługę informacyjną, mm, tych instrumentów prowadzi także tak zwana zielona linia o numerze dziewiętnaście pięćset dwadzieścia cztery. Zachęcam Państwa do skorzystania z tego wsparcia, które, jestem przekonany, pomoże Państwu przetrwać ten trudny czas.